Cześć, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Batna24. Dzisiaj mamy dla Was bardzo ciekawe rozwiązanie od firmy imilab. Mianowicie jest to świetny zestaw do monitoringu pod tytułem EC4. Zestaw składa się przede wszystkim z kamery zewnętrznej, która ma wbudowaną baterię 5200 mAh. Dodatkowo w skład zestawu wchodzi gateway, który umożliwia nam komunikację z naszą siecią Wi-Fi, plus dodatkowo komunikuje się z kamerą, ponieważ jest to zestaw bezprzewodowy. Przede wszystkim nie potrzebujemy żadnych kabli do montażu tego. Jest to niezależny system, który możemy zamontować w dowolnym miejscu. Zresztą po części technicznej przejdziemy do części praktycznej, gdzie zobaczycie, w jakich warunkach możemy montować to urządzenie. Co najważniejsze, w skład tego zestawu również wchodzi solar panel, który umożliwia nam doładowanie baterii podczas słonecznego dnia. W związku z tym, zresztą producent podaje, że ta kamera może nagrywać przez 100 dni. Oczywiście bierzemy pod uwagę opcję Motion Detect, natomiast ten solar panel jest o tyle wdzięczny, że dzięki niemu możemy doładowywać baterię, nie martwiąc się, że w pewnym momencie braknie nam prądu. Do rzeczy. Zacznijmy przede wszystkim od specyfikacji technicznej, ponieważ to nas najbardziej interesuje. Skorzystamy z naszej strony www.batna24.com, gdzie macie szczegółowo opisane wszystkie produkty, w tym również zestaw EC4. Więc zacznijmy od specyfikacji. Co najważniejsze, cały ten system, że tak powiem, komunikuje się poprzez częstotliwość 2,4 GHz. Jest to w 100% wystarczające, aby nagrywać filmy z rozdzielczością 2,5K. Jest to bardzo ważne, ponieważ mamy naprawdę wysoką jakość otrzymanego materiału. Jak już wcześniej wspomniałem, akumulator to jest 5200 mAh. Jest to na tyle dużo, że jak producent zapewnia, powinno nam to starczyć na około 100 dni. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Co ważne, klasa szczelności to jest IP66. W związku z tym możemy tą kamerę zamontować na outdoorze, nie martwiąc się na przykład, że nam deszcz zaleje tą kamerę lub duża ilość kurzu będzie wpływała na niepoprawną pracę tego rozwiązania. Oczywiście możemy nagrywać nasz materiał wideo na kartę SD, którą montujemy właśnie do tego gatewaya. Karta maksymalnie, jaka tam wchodzi, to jest do 64 GB. W zupełności to wystarcza, aby utrzymywać nagrania przez określony czas.
Co więcej, kamera posiada również wbudowany głośnik i mikrofon. Dzięki temu możemy dwudrożnie komunikować się poprzez tą kamerę. To znaczy możemy przykładowo wysłać jakieś powiadomienie głosowe. Gdy nie ma nas na jakimś obiekcie, a zauważymy jakiś ruch, możemy wysłać komunikat głosowy poprzez tą kamerę. Jednocześnie słyszymy, co się dzieje z drugiej strony. Dzięki temu prowadzimy płynną rozmowę w full duplexie. Jest to bardzo istotne, mało rozwiązań akurat posiada taką funkcjonalność. Generalnie zastosowanie tej kamery to jest typowy outdoor. Ma wbudowaną baterię, jak już wcześniej wspomniałem, nie trzeba ciągnąć żadnych kabli, co jest bardzo istotne. Jest to mega funkcjonalne rozwiązanie, ponieważ przeważnie urządzenia, jakieś kamery zasilane są poprzez 802.3 AFAT, czyli PoE mówiąc krótko. Natomiast tutaj nie ma takiej potrzeby, aby wykonywać instalację, jakąkolwiek instalację właściwie. To jest niezależny system, zresztą zaraz zobaczycie, jak w dobie, kiedy brakuje na przykład prądu i martwimy się o swoje bezpieczeństwo, możemy zrobić idealny system, który umożliwia nam zapewnienie bezpieczeństwa dla naszego domostwa bez żadnych kabli, co więcej bez internetu, jeszcze bez prądu. Co jest? Słuchajcie, tak szybciutko jeszcze specyfikacja, ponieważ nie będziemy się za bardzo rozwodzić nad wszystkimi feature'ami tej kamery, ponieważ generalnie ona jest zbliżona do wszystkich innych, nie to jest atutem tej kamery. Za chwileczkę zobaczycie, co jest właściwie sukcesem Imilaba, jeśli chodzi o EC4. Natomiast specyfikacja, żeby wszystko było jasne. Cały ekosystem komunikuje się poprzez częstotliwość 2,4 GHz. To jest bardzo ważne, nie podłączymy tego do 5 GHz. Wystarczające jest to do tego, aby przesłać strumień nagrań w rozdzielczości 2,5K. Zresztą w tym momencie bardzo nam zależy na tym, aby jakość nagrań była naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Dlatego też jeśli chodzi o specyfikację. Przede wszystkim EC4 to jest typowa kamera IP, która posiada rozdzielczość 2560 na 1440. 4 megapiksele, ze zrozumieniem wszystko chyba wystarczy, jeśli chodzi o jakość nagrania. Jak już wcześniej wspomniałem, tryby wideo 2K, 1080p, 360p, w zależności od tego, jakie na przykład mamy łącze internetowe i nie potrzebujemy akurat super jakości nagrań, tylko wystarczy, żebyśmy dowiedzieli się, co się dzieje na naszym obiekcie. Po prostu security, bezpieczeństwo. Szerokość pole obiektywu, pola widzenia to jest aż 150 stopni. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo dużo i w zupełności wystarcza, żeby objąć polem widzenia bardzo duży obszar. Co więcej, jak już wcześniej wspomniałem, pamiętajcie, że do tego systemu możemy podłączyć aż 4 kamery. Także nie jesteśmy ograniczeni tylko do jednej sztuki, do jednego huba. Podłączamy 4 kamery do jednego huba i jesteśmy w stanie objąć naprawdę duży obszar, jeśli chodzi o monitoring. Co jeszcze istotne, jak już wcześniej wspomniałem, nie potrzebujemy żadnego okablowania do tych kamer, do tego ekosystemu, właśnie tego systemu. Z uwagi na to, że sama kamera ma wbudowany akumulator, jak już wcześniej wspomniałem, 5200 mAh. Jeśli chodzi o gateway i hub, do którego łączy się właśnie kamera, jest zasilana na 12 V. Nie musimy tego podpinać do instalacji 230, ponieważ no, w dobie tego, co się dzieje w tym momencie na świecie, to chyba ze zrozumieniem mamy obawy, że na przykład braknie nam zasilania na jakimś obiekcie. Za chwileczkę pokażemy Wam, jak to wszystko rozwiązać bez internetu oraz bez dostępu do prądu. Ale to za chwilkę pójdziemy w teren, zobaczymy, jak to będzie działało. Co ważne, kamera również jest odporna na warunki atmosferyczne. Klasa szczelności to jest IP66. W zupełności to wystarcza, aby zabezpieczyć to urządzenie przed kurzem oraz wpływem na przykład opadów atmosferycznych. Co jest bardzo istotne, ponieważ to jest typowy outdoor, jeszcze raz wspominam. Co ważne, kamera posiada również dwutorowy system komunikacji, dźwięku, to znaczy możemy wydawać komendy głosowe poprzez tą kamerę, jak również ona ma wbudowany mikrofon, więc możemy słuchać tego, co się dzieje po drugiej stronie. Jest to niezwykle przydatne, gdy na przykład nie ma nas na obiekcie, jakiś kurier nam dostarcza paczkę, a my chcemy mu powiedzieć, że nie ma nas w domu, zostaw chłopie to na przykład pod drzwiami. Co więcej, jeśli chodzi o specyfikację techniczną, właściwie chyba więcej nie ma co rozmawiać. Idziemy w teren, działamy! No słuchajcie, wiosna, w końcu przyszła wiosna, dlatego nie tracąc czasu poszliśmy w teren. Nawet motylek przeleciał. Słuchajcie, żeby nie być gołosłownym, działamy w terenie. Chcemy Wam dokładnie pokazać praktyczne zastosowanie tego systemu imilab EC4. Jak wspomniałem wcześniej, jest to niezależne od źródła prądu. To jest bardzo ważne. W dobie kryzysów energetycznych, w dobie światowego kryzysu wykonamy taką instalację, która będzie niezależna od internetu oraz od sieci energetycznej. Bierzemy pod uwagę również to, że znajdujemy się w obrębie jednego segmentu sieci Wi-Fi, bez wyjścia na świat. Wprawdzie internet potrzebny jest do tego, aby mieć zdalny podgląd do naszej instalacji security. Natomiast jeśli jesteśmy na konkretnym obiekcie, w obrębie jednej sieci Wi-Fi, Nie potrzebujemy wyjścia na świat, zawężamy przestrzeń tylko do naszej sieci lokalnej. I teraz tak, żeby wszystko było jasne, co wykorzystamy. Zasilanie, to nas bardzo interesuje. 12 V, 7,2 mAh. Są to akumulatory AGM od Extralinka. Naszą siecią Wi-Fi będzie sieć, którą zbudujemy sobie na Totolinku LR1200. Jest to wprawdzie urządzenie, które ma również wbudowany modem GSM 4G. Jego również zasilimy z akumulatora na 12 V. No to co? Do dzieła, zaczynamy. Słuchajcie, moi drodzy, instalację mam już przygotowaną. Zrobiliśmy to w następujący sposób. Otóż na zewnątrz naszego obiektu, który chcemy chronić, zamontowaliśmy solar panel do EC4, żeby nam doładowywała baterię, ponieważ tam jest 5200 mAh. Ustawiliśmy nasz system w tryb monitorowania ruchu. Zresztą zaraz zobaczycie, w momencie, kiedy pojawi się jakiś ruch na naszej EC4, która jest w środku tego pomieszczenia, zapala się światło, włącza się alarm, my dostajemy od razu powiadomienie typu push na telefon. Oprócz tego ten alarm nie brzmi tylko w kamerze, tylko również na hubie. Hubie, który schowaliśmy, ponieważ te urządzenia się komunikują bezprzewodowo. Kamera łączy się z hubem, natomiast hub łączy się z naszym routerem Wi-Fi. Dlatego wszystkie nagrania znajdują się na karcie SD właśnie na tym hubie, który musi być w takim miejscu ulokowany, żeby nie było możliwości skradzenia tych nagrań w razie W. Jest to bardzo istotne. Z kolei hub łączy się z naszym routerem Wi-Fi, który jest w naszym domostwie. Trzeba również pamiętać o tym, że poruszamy się w częstotliwości 2,4 GHz, także trzeba również mieć świadomość tego, co izoluje nam ten ruch. Mamy akurat tutaj garaż blaszany, także ten hub nie może być aż bardzo daleko od naszej kamery, bo po prostu to się nam nie połączy. Podobnie jest z hubem i routerem Wi-Fi. Wszystko musimy w taki sposób poukładać, żeby wszystko miało zasięg. Chodźcie do środka, pokażemy Wam, gdzie jest nasza kamera. Come on. To jest nasza strefa bezpieczeństwa, słuchajcie. Zależy nam na tym, żeby w momencie, jak tutaj ktoś wchodzi, żeby od razu się uruchomił alarm. To jest pierwsza nasza strefa bezpieczeństwa. Ograniczyliśmy się tylko i wyłącznie do tych drzwi wejściowych, czyli w momencie otwarcia tych drzwi już generowany jest jakiś ruch i od razu uruchamiana jest syrena alarmowa zarówno na kamerze, jak i na hubie. Także róbmy to proszę z głową, ponieważ nie ma sensu zawężać albo rozszerzać tych stref w miejscach, gdzie w ogóle my tego nie potrzebujemy. To jest newralgiczny punkt, to jest nasze wejście. To zabezpieczamy.
Dobrze, witamy w takim razie w środku naszego obiektu, który chcemy chronić. Kamerę zamontowaliśmy. Oczywiście tych kamer może być więcej, jak wiecie, można ich połączyć aż 4. Natomiast nam najbardziej zależy na tym, żeby pozabezpieczać wszystkie możliwe wejścia. Czyli w tej sytuacji kamerę imilab EC4 zamontowaliśmy w taki sposób, aby strefa, którą chronimy, to były drzwi wejściowe. Akurat to są drzwi od tyłu, że tak powiem, też bardzo istotne. Bardzo zależy nam na tym, żeby wszystkie wejścia były pozabezpieczane. Montaż genialny. Gdyby nie to, że mamy do tego podłączony ten solar panel, nie trzeba byłoby właściwie żadnych kabli. Akurat na poczet tego filmu zrobiliśmy kompleksową instalację. Kamera zamontowana wewnątrz, solar na zewnątrz tego obiektu. Cóż więcej, no mamy przygotowany w ten sposób, słuchajcie, niezależny system bezpieczeństwa. Nie potrzebujemy do tego prądu, nie potrzebujemy do tego internetu przede wszystkim. Jest to jedno z unikatowych rozwiązań. Oczywiście niekoniecznie musimy chronić garaż. Pamiętajcie o tym, że możemy chronić wiele obiektów. Może to być na przykład ogródek działkowy, gdzie również możemy niezależnie od źródła prądu zamontować takie kamery. Zastosowań jest bardzo wiele. Jedyne, co nas ogranicza, to wyobraźnia. Bądźmy bezpieczni, chrońmy się. Do zobaczenia.